Dziś jestem zwycięzcą z uzależnienia, depresji, nerwicy lękowej, ogromnej życiowej pustki wydobył mnie Pan Bóg. To, co w moim życiu było takim czerstwym chlebem powszednim, dziś w sposób przedziwny stało się pokarmem dla ratowania innych. Moje życie stało się punktem orientacyjnym, znakiem dla wielu, którzy pytają o wolność w swoim życiu. I to nie dlatego, że ja jestem wspaniały i niesamowity, tylko dlatego, że Pan Bóg pozwala mi w tym uczestniczyć. To, co przed chwilą powiedziałem, to krótki opis do Patronite'a, którego po wielu latach działania postanowiłem założyć dopiero w tym tygodniu i czuję się zobowiązany do tego, aby z Wami się tym podzielić, ponieważ nie chciałbym, żebyście pomyśleli, że ten link, który będzie się pojawiał pod moimi filmikami czy różną formą działania, wziął się po prostu z kosmosu. Dlaczego? Ponieważ mówiąc najkrócej, pewne działania związane z łowieniem młodych serc i nie tylko, nabierają pewnej formy i pewnego kształtu. Obserwując profil, wiesz, czym się zajmuję, co robię i w jaki sposób. Chcę jeszcze mocniej i bardziej robić to na pełen etat. Dlaczego? Dlatego, że wymaga tego w sposób szczególny czas, w którym przyszło nam żyć. Zapraszam Ciebie do tego, byśmy stawali się znakiem. Zostań patronem i miej swój udział bardzo szczególny i konkretny w tej misji. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.